Elo, elo, elo! Yy, przywitaj się, kolego.
Siemano, siemano. Z tej strony Rip.
Dzisiaj nagrywamy odcinek z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak się traduje, znaczy no będziemy robić tak, że się tradujemy i zbieramy gemy na jakiegoś huge'a. Nie?
Mhm. Dobra, to słuchaj, co mamy teraz w planie?
Może na takiego?
Ja wam widzowie powiem tak. E, byłem sobie na trading i miałem milion. I jest tutaj, e, i na sklepie był złoty lider ze Squid Game, z update'u tymczasowego. Złoty lider Squid Game w Pet Simulator za milion. No to go kupiłem, a on jest warty mniej więcej kilka milionów. Ja widziałem, że zwykły, normalny, nie złoty, nie diamentowy, zwykły był po dwa miliony, a ja złotego kupiłem za milion. Więc się gościowi za bardzo nie opłacało. I na tym serwie jakby Squid Game em, sobie zbierałem te coiny, te takie specjalne coiny. dziesięć milionów ich zebrałem. Otwierałem, otwierałem, w ogóle fajnych nie dostawałem normalnie petów, więc masakra. Mo- moje całe E Q założone się składa właśnie z postaci ze Squid Game. O, widzę, że ty też masz lidera.
Nie wiem, czy to jest mądre, widzowie, ale dobra.
Dobra. Co robisz?
Traduję się za jajko, które jest warte siedemdziesiąt jeden milionów.
Aha.
Czekaj. O, wysłałem ci trade'a, pokażę ci jakie.
No. Aha. A, ten, no.
I mam ty teraz tylko jednego huge'a. I trzy miliony kasy.
A, a tego, ty tego biał, ty tego żółtego jakby wymieniłeś?
No, złotego i tego, wiesz. I został mi tylko ten.
No, no. Zapraszam do mojego sklepiku. Chcecie coś kupić? Zapraszam bardzo.
I dam to jajko za siedemdziesiąt jeden milionów, no.
Dobra. Zapraszam bardzo, można kupować.
Nie, albo w sumie dam o milion mniej, żeby się szybko sprzedało.
O. Mhm.
siedemdziesiąt M.
O, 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 tutaj coś jest.
Jeszcze dam jedno takie za tyle. Kupuj, typie, kupuj.
Co my tu takiego mamy? No nie są takie dobre. Tutaj są już takie lepsze. O, nieźle.
Nie tobie, nie, no.
No, tam. Dobra.
Ja tu wyszła, wysyłam ka każdemu trade'a, tylko ty nie akceptuj.
Dobra, dobra.
I daję mu jajko. A takie klucze.
O, ktoś kupił.
O, kupił ode mnie gościu wszystkie te klucze.
Aha. A, tu jest twój sklepik. A czy dają te klucze?
Czy mi się to opłaca?
My w ogóle mamy sklepiki obok siebie, fajnie. Ja jestem ciekawy, co dają te klucze właśnie. Hmm. Co bym tu wystawił? O, książkę może. Potwierdź, że dajmy. pięćdziesiąt. No dobra, dajmy pięć koła. No, pięćdziesiąt.
Nie chcę, jak chcę typie same diamenty.
No.
No i zarobiłem y, pięćset tysięcy gemów.
No.
Czy tam dwieście.
O, mamy obok siebie sklepiki. Fajnie.
No tylko ja idę na inną trading plażę.
Spoko. Ja sobie idę już na normalne mapki. W ogóle widzowie, niedawno wskoczyła nowa piosenka Wojana. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza reakcja na tą piosenkę. Aha, i nic nie słyszeli?
No.
Aha.
Dobra, idę do ciebie.
Spoko.
O kurde, pokazałem wszystkie. Wszystkich moich znajomych. Ej, gdzie ty?
Na takiej bardziej zimowej mapce.
Mm.
O, daycare. Aha. Na zimowej?
Tak bardziej zimowej, no.
To... O! Dobra, jestem na biomie zimowym. Tu jesteś? Tak, dobra, widzę cię. A ja idę na swoją. Bo idę, wiesz co zrobić.
Dobra.
Robić ten sposób. No i zaraz tu gdzieś masz rebirfa chyba.
Dobra.
No. Drugiego. Ja już mam chyba trzy. Nie wiem. O. To, to ma być tu. Znaczy, co to jest, to nie? Pyk. No i robię ten sposób. Chyba każdy go już zna. Dobra.
pięćdziesiąt trzy tysiące.
Czekajcie chwilę. Już jestem, widzowie.
Dobra.
Co dziwne, że no to jest piętnaście niby procent. Dobra, idę odblokowywać sobie krainę. A, ja idę na, na drugi świat.
Dobra, jasne.
Mam tego rebirfa? Mam. Dobra, czyli mam trzy, no na pewno. Może mam cztery.
Nie, chyba tepłeś na inny świat.
Mhm. Sobie idę do domku, ten spawna. Dobra. I jestem już tutaj. Piszcie widzowie, czy chcecie, czy chcielibyście odcinek z Skibidi Toilet Tower Defense. To nagramy wam oczywiście.
Mhm.
Bo sobie tak pomyślałem o tej gierce. Więc jak chcecie, piszcie. Piszcie.
Shop. Mhm. Okej. Ło.
O!
Ogólnie widzowie piszcie, e, piszcie, e, jakie, jakie chcecie gierki z Robloxa, to, e, żebyśmy nagrali. Toxic. Toxic chyba skupiony, bo już się nie odzywa.
Hm.
Dobra, ja idę na chwilę na tą mapkę Squid Game jakby. Tego wszystko mamy. Tego też. Tego też. Tego też. I tutaj tylko mamy.
Aha! Ja się tepam na ogólnie na trading plażę teraz.
Spoko, ja zaraz do siebie tylko pójdę.
Dobra, i chyba z tego widzowie odcinku to wszystko. Nara!